Ach, ten dźwięk, to jest piękne. Czuć lekkość. No i wygląda jak milion dolarów. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. E, Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować e, kolejny pojazd z naszej kolekcji. Będzie to dosyć świeży rocznikowo samochód, ale bardzo ciekawy i uważam go również za takiego przyszłego klasyka. Jest to B M W M trzy Competition z dwa tysiące siedemnastego roku. Zapraszam. W sezonie zimowym stoi sobie pod pierzynką. Piękny kolor, Yas Marina Blau. Wyjadę nim, żeby go może pokazać na środku. Także zapraszam do słuchania, cold startu, bo jest czego posłuchać nawet. Niech sobie chwilkę popracuje, zaraz go zgaszę. Samochód w stu procentach seryjny, jeśli chodzi o, y, wydech i tak dalej. Wersja Competition charakteryzuje się właśnie tym, y, trochę takim ciekawszym wydechem. I jak na aktualne prawie że auto z dwa tysiące siedemnastego roku uważam, że nawet nieźle brzmi, e, pomimo tych wszystkich już restrykcji, turbosprężarek i tak dalej. Nie jest wcale źle. E, w tym trybie takim najbardziej, y, hardkorowym, czyli Sport Plus w tym przypadku. O, już się troszeczkę ułagodził. Jest, jest całkiem fajnie, są strzały, jest głośno i w zasadzie chyba nie ma wielkiej potrzeby modyfikowania tutaj wydechu, bo i tak super dużo z niego nie wykrzesamy. Nie jest to V osiem, tak jak poprzednia generacja, która gdzieś też tam stoi pod pokrowcem. Może pokażę ją Wam w kolejnym odcinku. Dobra, mogę go zgasić.
żeby nam zbytnio nie przeszkadzał. No i tak jak widać, M trzy moim zdaniem dużo ciekawiej wygląda od M cztery, czyli wersji dwudrzwiowej, bo bardzo są fajnie wyoblone te tylne błotniki. Ten samochód naprawdę wygląda agresywnie, szczególnie z tej perspektywy. To jest moja ulubiona perspektywa, patrzeć na to auto. Jak sobie tak spojrzymy, to no jest naprawdę szeroko. Ta szeroka dwudziestocalowa opona robi tutaj wrażenie. No oczywiście standardowe cztery końcówki układu wydechowego. Samochód ma bardzo ciekawą historię, bo pochodzi z polskiego salonu. Odkupiłem go od pierwszego właściciela, też maniaka. Pozdrawiam Igora przy okazji. I samochód jest no taki w stu procentach zgodny z moimi wymaganiami i moimi e, wszelkimi tam powiedzmy marzeniami o posiadaniu jakiejś tam kolejnej M trzy. Z tej generacji uważam, że jest to najciekawsza wersja, bo jest M trzy, a nie M cztery. Mi się bardziej M trzy podoba. No oczywiście względy praktyczne też, bo mamy drugą parę drzwi, można wygodnie wsadzić dzieciaki do fotelików i tak dalej. Kolor Yas Marina Blau uważam, że bardzo fajny. No pakiet Competition, wersja ta już poliftowa i tak dalej, czyli charakterystyczne te dwudziestocalowe koła, styling sześć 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 się w ogóle nazywają, żeby było ciekawie. Tak jak widzicie, dwa osiem pięć trzydzieści dwadzieścia z tyłu, kawał gumy, są cztery S-y, bo fabrycznie wychodziła na supersportach. W międzyczasie poprzedni właściciel założył jeszcze komplet nowych cztery S-ów. Uważam w ogóle ten model opony też za, za świetny model do takiego daily. Jest parę takich dodatków M-Performance tutaj. Mamy ten spoiler, splitter, lip, tutaj te bumerangi tak zwane i ta dokładka z prawdziwego karbonu.
To jest właśnie ten moment, żebyś zasubskrybował nasz kanał i dał lajka.
To jest z pakietu właśnie tych dodatków oryginalnych B M W M Performance. Cholernie drogie rzeczy. No oczywiście seryjnie karbonowy dach. Ach, ten dźwięk, to jest piękne. Czuć lekkość. No i wygląda jak milion dolarów. Ciekawostką jest to, że ten samochód ma praktycznie zaznaczone wszystkie możliwe opcje, jakie się dało w momencie konfiguracji, oprócz szyberdachu, bo można zamówić M trzy czy tam M cztery z szyberdachem, co oczywiście jest mało motorsportowe, bo wiadomo, masa na górze, niepożądana i tak dalej, ale tutaj jest wręcz karygodnym zamówienie szyberdachu, ponieważ wtedy pozbawiamy się seryjnego karbonowego dachu i mamy zwykły dach z blachy z szyberdachem. Takie egzemplarze również poprzedniej generacji E dziewięćdziesiąt dwa i E dziewięćdziesiąt M trzy są w zasadzie niesprzedawalne, <laughs> bo wiszą w ogłoszeniach i nikt ich nie chce, bo jednak każdy chce mieć ten dach z karbonu.
Jeśli chodzi o dodatki, mamy jeszcze oryginalny spoiler też, ten karbonowy, dodatkowy, i mamy dyfuzor też karbonowy. Wszystko to jest M-Performance, wszystko jest oryginalne i było zamontowane do nowego samochodu przed opuszczeniem salonu. I co jeszcze jest ciekawe, widać, że auto było w rękach maniaka podobnego do mnie, dlatego że poprzedni właściciel przed opuszczeniem salonu, jak odbierał to auto, to wysłał je jeszcze na oklejenie foliami P P F. Całe nadwozie, wszystko jest oklejone od nowości X P L M Ultimate, więc dlatego ten lakier też jest w doskonałej kondycji. Samochód ma cztery lata z haczykiem, ma tam pięćdziesiąt chyba siedem tysięcy teraz? Tak, pięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. No i jest jakby prosto opuścił salon. Naprawdę nieskazitelny lakier, oczywiście jest bezwypadkowy i tak dalej. No i fajna decyzja, uważam, żeby takie auto właśnie od nowości w pełni zabezpieczyć, bo można się nim długo cieszyć i tym nieskazitelnym lookiem. Co więcej, z ciekawostek, może zajrzymy pod maskę. Ta generacja ma sześciocylindrowy silnik rzędowy, stety lub niestety turbo doładowany, bo takie czasy. No i ta rozpórka seryjna też karbonowa, to jest piękne. Ja mógłbym tu zamieszkać, jakbym się zmieścił. Naprawdę robi to wrażenie. No, wszyscy się jarają E dziewięćdziesiątkami, M-Powerami, bo tam było wolno ssące V osiem. Naprawdę świetne auto, też je uwielbiam. Też zobaczycie je w którymś z tych odcinków, bo mamy kilka takich sztuk w kolekcji i wyścigowych bardziej, i seryjnych. Natomiast ta generacja no, jest sporo mocniejsza. I tutaj uważam, też jestem przeciwnikiem oczywiście turbodoładowania i tak dalej, bo wolę moc z pojemności. Natomiast tutaj zabieg uważam, że udał się w B M W, ponieważ zostawili charakterystykę sześciocylindrowej, wysoko się kręcącej rzędówki, tak jak była chociażby w E cztery sześć M trzy. Dołożyli turbo. No wiadomo, dźwięk już jest trochę gorszy, bo jednak te turbosprężarki tłumią ten, ten dźwięk wydechu i tak dalej. Natomiast charakterystyka dalej jest fajna, nie ma turbodziury i ta moc jest tak fajnie liniowo oddawana i naprawdę do, do tych górnych partii obrotów, jak się tym pojeździ, jest, jest fajnie i ten charakter prawdziwej M trzy jest zachowany. Te turbiny wcale tu nie przeszkadzają. A na plus jest to, że naprawdę sporo pomagają, bo mamy tutaj tyle momentu i to z samego dołu. Yy, seryjnie ten silnik ma czterysta pięćdziesiąt koni w wersji Competition i chyba pięćset osiemdziesiąt niutonometrów. No i tutaj właśnie jest też mała modyfikacja, bo jest taki Stage one, zrobiony jest soft.
Yy, I mamy, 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 zaraz dokładnie sprawdzę, żeby się nie pomylić. pięćset pięćdziesiąt było, sorry, momentu seryjnie, a mamy teraz pięćset dziesięć koni i sześćset osiemdziesiąt newtonometrów. I powiem Wam, że to naprawdę czuć, yy, bo auto <laughs> jest niezłym szatanem. Dodatkowo jest wgrany sterownik skrzyni biegów od wersji G T S, tak samo zmodyfikowane oprogramowanie dyfra i przekładni kierowniczej, wszystko też jest soft z G T S-a. Parę takich małych zabiegów, a auto naprawdę zmienia się diametralnie i prowadzi się genialnie. Skrzynia D K G, yy, bardzo szybka, uważam to za jedną z lepszych skrzyni biegów w autach sportowych. Tuż, tuż zaraz za skrzynią P D K z Porsche, ponieważ ta skrzynia, szczególnie z softem G T S, jest mega szybka, no i daje też takie doznania motorsportowe, bo w tym najszybszym trybie, jak jedziemy z pedałem w podłodze, przepinamy łopotami biegi, to mamy takie fajne szarpnięcia w kark, porównywalne do tych ze skrzyni E, S M G, z M pięć, E sześćdziesiąt na przykład, to tam to już jest w ogóle kultowa ta skrzynia, natomiast tam nie jest aż tak szybka. Tutaj też są fajne strzały w kark, ale no skrzynia jest niesamowicie szybka, jest bardzo mądra, bo nawet w trybie automatycznym no w zasadzie zmienia biegi tak, jakby sobie tego oczekiwał kierowca sportowy. Najnowsze M trzy, M cztery, ten brzydki bober z tym paskudnym przodem, w wersji Competition też mają po pięćset dziesięć koni, czyli tyle ta, co ta po sofcie bezpiecznym. No i już nie mają tej skrzyni. Mają niestety zwykłą skrzynię Z F A, co jest związane z tym, że jest też wersja X-Drive, no i ta skrzynia nie współpracuje z X-Drive'em, więc dlatego mówię o tym, to jest może się wydawać śmieszne, ale pogadamy za pięć dziesięć lat, kto miał rację, że to będzie taki malutki przyszły klasyk, właśnie ładnie wygląda jeszcze, ma piękny przód, a nie zęby bobra i ma szybką skrzynię D K G, jednak ta skrzynia Z F A w tej najnowszej M trzy i M cztery jest, no krótko mówiąc, gorsza. Jeszcze taka ciekawostka, tutaj już mamy opcję na kierownicy przycisk M jeden i M dwa i możemy sobie dwa zupełnie różne ustawienia zaprogramować, że wciskamy przycisk i ustawiamy sobie zakres kontroli stabilności. Mamy tę opcję M-Drive albo wszystko wyłączone w cholerę. Co tam mamy? Układ kierowniczy, reakcję, zawieszenie, oczywiście trzy ustawienia. No i jakby cała praca też silnika, reakcja na gaz i tak dalej. I wszystko sobie programujemy pod jeden przycisk. Ja zazwyczaj mam, znaczy zawsze tak mam ustawione, to już też taki tip. Pewnie każdy, kto jeździ M trzy, tą albo poprzednią, ma podobne odczucia, bo do takiej zabawy pod M jeden mam ustawione, wyłączone wszystkie kagańce, wszystko najbardziej hardkorowe, ale zawieszenie w trybie komfort, czyli tym najbardziej miękkim. I uważam, że to jest najlepsze do latania bokami gdzieś tam, jak jest możliwość i jest bezpiecznie, no to jadąc sobie w takim seryjnym trybie po odpaleniu, tak zwanym yy, delikatnym. Widzę, że jest jakieś rondo albo coś, to wtedy szybko M jeden, tylko minus jest taki, że trzeba potwierdzić wyłączenie wszystkich kontroli jeszcze raz wciskając przycisk M jeden. No i wtedy bok. Później pod M dwa mam taki średni tryb, czyli taki do jazdy w zasadzie na co dzień, czyli silnik w sporcie, nie w Sport Plusie, bo jest aż za bardzo czuła ta reakcja na pedał gazu w tym Sport Plusie. Zawieszenie oczywiście komfort i układ kierowniczy ten sport, a nie Sport Plus i to jest dobre do daily. Natomiast właśnie ten M jeden wszystko odcinamy i moim zdaniem wszystkie M trójki, w których już była ta opcja ustawiania twardości zawieszenia seryjnie, najlepiej mi się nimi jeździ bokami, jak mają to zawieszenie w komforcie. Może to jest też związane z naszymi drogami niezbyt równymi, ale wszystko na maksa, zawieszenie na komfort, polecam, można się fajnie pobawić. Samochód jest oczywiście w takim stanie, powiedzmy, fabrycznym, bardzo ładnym i yy, miejmy nadzieję, że trochę, trochę się nim pocieszymy, zanim zostanie sprzedany, o ile w ogóle zostanie sprzedany. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo w tym momencie trudno już znaleźć ładną, z taką historią, bezwypadkową M trójkę. Mm, mamy oczywiście listwy też z prawdziwego karbonu, te wewnętrzne, dekoracyjne. No i tak jak widzicie, wszystko jest piękne, jak nowe. Z ciekawostek w wersji Competition mamy te genialne fotele, które, yy, tak jak widać, mają dziury, mają podświetlane logo M trzy. No i jest największy bajer, że jak ktoś jedzie z przodu, ktoś za nim siedzi, to można połaskotać. No, niby redukcja masy, ale też naprawdę wygląd świetny i nawet taki grubas jak ja bardzo fajnie się wpasowuje w ten fotel i mieszczę się i jest mi w nim o dziwo wygodnie. Więc fajnie wyprofilowane do takiej szybkiej jazdy drogowej świetne, a nawet na torze też się można pobawić bez żadnych modyfikacji i, i wsadzania kubełków i tak dalej. No i może z tego być fajny klasyk, fajne uzupełnienie kolekcji M trójek. Zobaczymy. Na razie na tę najnowszą generację jakoś bardzo nie jestem napalony, ale może się to zmienić, bo pamiętam, jak ta generacja F osiemdziesiąt M trzy miała premierę już ładnych parę lat temu, no to byłem totalnie sceptyczny, bo byłem zakochany w E dziewięćdziesiąt dwa, którym też jeździłem na co dzień swego czasu. No a teraz właśnie z biegiem lat okazuje się, że ten egzemplarz, w sensie ta generacja wcale nie jest taka zła, bo wrażenia z jazdy Dużo szybsze, dużo ciekawsze niż w E dziewięćdziesiąt dwa. Mam bezpośrednie porównanie, bo i tym, i tym trochę już pojeździłem. Dużo szybszy samochód, lepiej się prowadzi, jeszcze bardziej sztywny i zwarty. No, krótko mówiąc, aktualnie jest to jeden chyba z takich ciekawszych samochodów na daily, szybkie daily. E, jeśli ktoś nie potrzebuje wielkiego kombiaka typu R S sześć i tak dalej, bo jest to niesamowicie szybki samochód. On po tym takim zwykłym sofcie Stage jeden, żadna inna modyfikacja, tylko zmiana E C U, delikatna, delikatne podkręcenie, robi w tym momencie siedem przecinek osiem sekundy sto dwieście. Więc uważam, że to jest naprawdę szybki samochód. Mamy tylko tylny napęd, więc trzeba mieć, no, wodze, y, fantazję, y, taką, no, że tak powiem, ograniczone zaufanie do tego samochodu, bo pomimo tego, że mamy bardzo dobre opony, bardzo szerokie, duże, no to z trakcją może być problem. Y, jest dużo momentu, no bo mamy prawie siedemset newtonometrów, y, trzeba uważać. Y, mamy nawet drugie koła na zimę do tego samochodu. Przez chwilę miałem nawet pomysł, żeby nim jeździć zimą, ale jednak stwierdziłem, że jest to bez sensu, bo ciągła walka z trakcją to raz, a dwa, szkoda po prostu tego egzemplarza, bo on od spodu też jest jak nowy. Pomimo tego, że ma koła zimowe, to nigdy zimą nie jeździł. Pierwszą zimę tylko poprzedni właściciel próbował, ale przejechał się parę razy i stwierdził, że też mu go szkoda, <laughs> więc ma podobnie głupie podejście jak ja, ale uważam, że jest wcale nie głupie, tylko rozsądne. Koła zostają w garażu, auto zostaje w garażu. Myślę, że jak przyjdzie wiosna, marzec, kwiecień, jak już nie będzie soli i niczego na drogach i będzie trochę cieplej, no to troszeczkę nią pojeździmy. Yy, może nawet na jakiś track day się wybierzemy, bo to auto naprawdę się też nadaje bezpośrednio, żeby parę szybkich kółek zrobić na torze, yy, a później na kołach grzecznie wrócić do domku. To by było chyba na tyle. Mm, bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Co sądzicie o tym kolorze, bo jest taki majtkowy, trochę <laughs> dyskusyjny. Mi się akurat podoba i fajnie widać wszystkie te przetłoczenia, wyoblenia na takim dosyć jasnym kolorze. Samochód na pewno rzuca się w oczy, więc to może być minus dla niektórych. No i dajcie znać, co sądzicie i co jeszcze chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach z naszego garażu. Możemy Wam pokazać w zasadzie każdą generację M trzy od początku produkcji. To może być jakiś pomysł na kolejną ciekawą serię, także dzięki za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.